Dobra.
Dobra, zaraz.
Jestem tutaj. Wow. Jestem ten, jak to się nazywa? Jestem żelazny. Jestem żelazny. Żelazny. Boże Maria. Żelaznego. Bieg. Powiedzieć. Teraz.
Przestań tak zachować.
Nie mogę zejść. Może bym sobie zrobił maskę żelazną.
Chcesz coś?
Żartowałem, nie będę
Więcej nie ma. Chodź brzuch i idziemy myć ręce.
maskę robił, ale mi się przydała żelaznego.
Co? Nie, więcej już nie ma. Idziemy myć ręce.
Mogę sobie wziąć żelazo.
Porzuć to.
Chyba o, bedrocka sobie wezmę lepszy. Czyli bedrock jest niezniszczalny. W takim bądź jest. To pochodzi, że
Przestań, tak.
planeta jest bedrocka. To planeta by była niezniszczalna.
Co? Nie ma więcej. Co, siku chcesz? Siku chcesz?
What?
Tak czy nie? To brzuch masz pusty, starczy.
A to wreszcie planeta jest zniszczalna, czy niezniszczalna?
Idziemy myć ten? Ręce? Bluzki nie zmieniamy. Dobra bluzka. Idziemy myć ręce czy nie? Dobra bluzka, czego ty piszczysz?
Sam już nie wiem. Bedrockiem. Zobaczymy, czy jakbyśmy ustawili masę TNT. Kurde, jakiś mi się ekran. Jakbyśmy ustawili tutaj masę TNT i wysadzili, opa. A!
Co ty chcesz? Idziemy myć, tylko podnieś tą gumę.
Czy bedrock by się rozwalił?
Idziemy myć ręce.
What?
Dobra, już.
What? What? Czy jak byłaby planeta z bedrocka, to akurat by się nie było
Co?
Co ty prujesz tam?
Jeśli planeta nie jest bedrocka, to
Świna, chodź myć ręce. Już, wstajesz. Do łazienki.
się ją da rozwalić chyba.
Dziewczyny zabawki zbierać, bo
Nie? Czy odwrotnie? Czy jak planeta jest bedrocka, to się da rozwalić?
Amelia, pokój mnie!
Czy jak planeta jest z samej Ziemi, to się da ją rozwalić? Nie.
Pokój mnie!
Zamknij mordę! Angela. To moja siostra. To i tak mówiłem, zamknij mordę, stara.
A to właśnie
Pizdy dla dziki. Mojej siostry.
Ty, przez ciebie koniec.
O dobra, ja myślę, gdzie to creeper.
Sikuj, to nie tak. To chodź, dawaj tam.
Mam dobry plan, pa. A teraz nie uniesie. A ale że mnie nieźle uniosło, no to chmur.
Amelia, pokój!
Dobrze te drzewa! A jak się jarają, co mi tam? To nie ja, śpiewam. Policja nawet dowodów na mnie nie będzie miała.
Dobrze, tu się posadzę, to kurwa teraz nie będzie wychodzić do rozmowy. Światło ma.
Ja się boję! Ratunku!
Nie ciągaj za to, tylko siadaj.
Ludziska! Au! Coś dopnęłem!
Amelia, tutaj, ja tam.
Moja nóżka! Biegłem, ale mnie zaczęła tak mocno boleć. Au!
Ale musisz... Nie, teraz będę na ciebie zła. Dobra, dobra. Ale to normalnie to chodzi.
Już, ci postawić. Weź nakroić i zrobić
Dobra, ale...
Tata!
Tam się, dobra.
A dla kogo kroić?
kiełbasę.
Dla kogo? A, bo ja myślałam, że dla tych.
Juhu! Udało mi się. Teraz wracam.
Czemu kameleona?
A
Kameleon. Kurde, dobra. O kurde.
Wiecie co, ile ten Bartek twój kameleon kosztował mnie dzisiaj czasu?
Masz.
Odsuwanie regałów, przyciąganie przedłużaczy.
Dobra. Szlak był chyba, nie wiem. Dobra, dobra, nic się nie stało, że miałem laga. Dobra, już to było.
To za dużo stanowcze moim zdaniem. Wiem, że wszędzie piszą, że musi być pół.
Tak! Biegnę, Angela! Tak, idę właśnie.
Uzupełnię sobie o tym jakoś. Dobra, źle.
Ja nie wiedziałem, że kameleon jajka składa.
Ja się...
Ale w sumie pomyśleć, każdy gad składa jajka.
Lepiej uciekajmy.
Ciekawe, co to może być ludzie to.
Dobra.
Kurde, chodź! Amina!
A co ty robisz?
To jest taki most.
Woda drabinki!
Most miłości.
A ty tak schodź.
Na przykład harem. Tutaj by stał chłopak. Tutaj by stała dziewczyna i by tak przeszli do siebie i by poszli w swoje strony. O. Jest to genialne. Ale raczej to nie jest genialne. Świat zaniszczy, no na serio.
Rób to na
Co ja? Dwa TNT przetrwały. Co to jest? To trzy w jednym, a? Mnie nie trafiły. Się najlepiej ozbroję. O,
Pewnie, no co jeszcze będzie?
takie nubskie rzeczy. O, na razie nie potrzebuję diamentowych.
Siadaj, założę ten pampersa.
Nie potrzebuję jakichś diamentowych, ale takie nubskie to mogę sobie ubrać.
Odwróć się do mnie, założę pampersa.
To mnie nic nie kosztuje.
Co? Zaraz tu pokroję kiełbasę, będę odkurzał. Będzie czysto. Nie ciągaj za to!
Dobra, okej, ja może. Może bym sobie jakiegoś przyjaciela tutaj sprowadził, nie wiem.
Dawaj!
Jeszcze raz kurwa kopnij, pokop dalej, niech się poprzesuwa wszystko.
Dawaj!
A chyba czy nasz przyzwałem Herobrine'a? No tak, przyzwałem Herobrine'a. Co z tego wynika? Że Herobrine gdzieś tutaj jest. Na razie się nie okazuje, ale wiem, że coś jest. Bo grałem wczoraj. Coś mi zrobił. Coś mi zrobił z głową. Coś mi zrobił z głową na górze. Mam jakby dziurę. Pokażę, może. Bo to wygląda tragicznie. Nie wiem. Na razie rzuciłem z miksturkami. Tymi miksturkami, żeby mogło, ale nic. Nic to mi nie pomogło. Mogę na przykład jeszcze zaraz raz rzucić. Jeszcze miksturkę. O. Wezmę sobie miksturkę.
Miksturka odporności na CU. Gdzie jest ta miksturka? Gdzie jest miksturka na odporność? Chyba na ogień, chwila.
Au.
Nie wiem, czy to jest. Tak, to odporność na ogień, ale to na razie nic raczej nie da. To odporność na ogień, więc odporność na ogień mi nie jest tylko przydatna jak na razie, ale dobra, mogę też mieć ją, ale dobra. Zostawicie sub na moim kanale.
To ja Mila.
Dzwoneczkiem. Dobra.
Zaraz ja z nim. Nie pij się z
Dobra.
Co się powstała? To moja siostra. Co ty robiła? Nie, tak. Dobra, no to jest kiełbasa. Dobra.
Zrobię sobie trolkę.
Ja poszedł do suchów. Chodź. To jest moja siostra.
Takiego niedokładnego, bo nie umiem. Dobra. Bedrockiem.
O, spada.
Wiem, bo jak ja poszłem wynieść śmieci, to już padało. Dobra, teraz ja w niego nie wpadnę.
No, spada już.
Taki
Co?
O kurde, no mówiłem, że ja tam no nie wejdę, a weszłem, no.
Teraz wlezła. Prawda, no.
Dlaczego?
Ja patrzę, ty szukaj, dobra? Ja będę w kolejnej
Jeszcze tam muszę ja... Tutaj muszę...
bazie.
Zaraz może... Weźmy...
Ona tam jest twoja, będzie tu moja, dobra?
Że jakoś tutaj trzeba przybudować.
Nie. To jest nasze trudno, okej? Tylko tu mamy leżaczek.
Dobra.
No, tu mamy leżaczek, tu bardziej, to nie?
Sobie knajpa.